Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Tu Suchy Sucharek. Zapraszam na nowe odcinki Suchych Sucharków. Ostatnio skończyliśmy na dziesiątym sucharze, więc teraz mamy jedenasty. Zapraszam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. <laughs> Spoko. <laughs> Jodła, jodła. Słuchaj jak ten sucharek. Nie kumam. Pu, pu, pu. Tato, skąd się wziąłem na świecie? Apteka była zamknięta. <laughs> Co robi szkielet na ulicy? Żebr. No dobra, w następnym odcinku jutro nagram kolejne suchary, aż dojdziemy do sto osiemdziesiątego siódmego. Postawcie łapkę w górę, a ja się z wami żegnam. Cześć!